Jeszcze w takim razie wróćmy do przeszłości, bo wylądowałeś w QA-u i jak to później się potoczyło, że nagle już nie byłeś w QA-u?
Tak. Tak. No, ja byłem upierdliwy strasznie i zgłaszałem dużo błędów. No i chłopaki w pewnym momencie powiedzieli, dobra, jesteś taki cwany, to chodź i pokaż, jak to się powinno robić, nie? Mówię, no dobra, super. Przeszedłem do designu, wtedy Jacek Brzeziński mnie przeniósł właśnie do designu i ówczesny szef studia. I zacząłem uczyć się tak naprawdę składania gier. Ja wcześniej bawiłem się edytorami, trochę tam sobie modowałem, znaczy tworzyłem jakieś swoje przygody w Neverwinterze, tworzyłem jakieś swoje takie rzeczy na silniku Blizza od Warcrafta. No i usiadłem, to w ogóle było dla mnie spełnienie marzeń totalne i zacząłem tworzyć, zacząłem się tego uczyć wszystkiego i wiesz, to była nauka przez osmozę, bo to było tak, że w tamtych czasach, jak robiliśmy Wiedźmina pierwszego, to my tak naprawdę odkrywaliśmy koło na nowo. Tam to nie było tak, że my mieliśmy devów, którzy stworzyli tych gier tego typu, nie wiem, 20 i w ogóle tam się wchodziło i miałeś tutorial i wiedziałeś, jak się robi. Nie było YouTube'a, nie było nic, tak? Po prostu trzeba było usiąść i się uczyć samemu, tak? Więc przez osmozę.
A mieliście w ogóle dokumentację do narzędzia na przykład?
Gdzie tam?
Jakąkolwiek, czy wszystko było?
W życiu.
Czyli to właściwie tak jak granie w japońskiej RPG było, tak?
No, tak.
Oryginalnie.
Jak się skryptować uczyłem, to odpalałem skrypty innych ludzi, kopiowałem części kodu. Coś tam sobie przypominałem, bo moja jedyna przygoda z takim prawdziwym skryptowaniem była w czasach, w latach 90., kiedy miałem Spectruma z gumowymi klawiszami i nie miałem magnetofonu, więc żeby zagrać w coś, przepisywałem gry z bajtka.
Mhm.